Już w tej chwili ma około 200 metrów do mety. Tutaj wzdłuż całej prostej zgromadziła się kilkusetosobowa grupa Polaków. Cała właściwie reprezentacja tutaj czeka na Roberta. Ogromna liczba Polonii miejscowej. No nie wiem, czy miał kiedyś taki aplauz, kończąc te wszystkie swoje poprzednie wielkie sukcesy.
Mamy taki czysto polski, bo właściwie tutaj jest ta Polonia i nasi reprezentanci. Drugi złoty medal, Szymon Ziółkowski, także mistrz olimpijski i Robert Korzeniowski. Okazuje się, to są te twarde, wielkie postacie polskiej reprezentacji lekkoatletycznej, na których zawsze można liczyć, którzy postawili innym wyraźnie też pewne warunki udziału w teamie, który zdobył w tym roku Puchar Europy. To nie było przypadkowe, jak się ma takich liderów, reszta spisuje się również znakomicie. Dekoracja zwycięzców, 50 km chód przyzwyczaił nas do tego, że patrzyliśmy na te zawody spokojnie, nawet może z nieco mniejszą emocją, ale finał zawsze jest istotny. Można cenić kogoś za to, że potrafi tak spokojnie wygrywać, w takim stylu, a teraz znowu ten wspaniały moment.